Numer 193802, proszę do pana Kurka. Właśnie taki jest znak czasu zamiast swojskiego imienia Krasula, pięciocyfrowy komputerowy numer krowy biało-czarne rasy holsztyńsko-fryzyjskiej, których przodków można szukać w północnej Holandii, we Fryzji, w północnych Niemczech, w Holsztynie. No nie bać się proszę, nie ma się czego bać. Krowy, które udomowił człowiek bardzo dawno, już 2000 lat temu, można stwierdzić, że ten biały, życiodajny płyn fascynował człowieka i udało mu się to zwierzę udomowić. A gdyby sięgnąć głębiej w mroki historii, okazuje się, że nawet już 9000 lat temu krowa była zwierzęciem udomowionym. Pytanie dlaczego? Dlatego, że dawała po prostu mleko, że był ten niesamowity proces technologiczny opanowany przez człowieka, choć nie rozumiał, jak to się dzieje. Dzisiaj ta niesamowita, rycząca fabryka konkuruje z innym hodowlanym zwierzęciem bardzo skutecznie, ze świnią, ponieważ ma tę wielką przewagę, że w stosunku do człowieka nie jest konkurencyjna. Nie zjada tego, co człowiek, to znaczy zbóż czy ziemniaków, a paszę, głównie paszę objętościową, po prostu trawę. A sprawność energetyczna tej fabryki jest też niesamowita. Jeśli porównać ją do świni, to ta zamienia tylko 17% pożywienia na swoją tuszę, a krowa robi z zielonej masy, którą spożywa, 35% zamienia w użyteczny dla człowieka produkt białkowy. I to jest ta wspaniała biologiczna fabryka, która jest tak człowiekowi potrzebna.
Prawdziwy kombajn na czterech nogach. Zresztą nazwa jest tym bardziej uzasadniona, że jest to przecież twór zrobiony przez człowieka, specjalnie po to, żeby dawać mleko. Praprzodek krowy, tur, no to co wiemy, dawał rocznie około 200-250 litrów mleka, a współczesne producentki, no tutaj wydajność liczy się w tysiącach litrów. W przypadkach rekordowych powiedzmy 15 tysięcy litrów mleka rocznie. Pytanie, jak one to robią?
No wiadomo, że finałowa część procesu odbywa się tutaj, w gruczole mlecznym, który tak naprawdę składa się z czterech gruczołów, przy czym każdy z nich zakończony jest strzykiem. Ale oczywiście misterium odbywa się we wnętrzu, w specjalnych pęcherzykach, wyściełanych milionach pęcherzyków, z których każdy zbudowany jest z kolei z milionów komórek nabłonkowych, które filtrują to, co dostaje się wraz z krwią do tego gruczołu. Tak, bo mleko jest oczywiście przenoszone wraz z krwią, a właściwie jego składniki. Część zresztą składników powstaje w samym gruczole. Przy czym niesamowita jest w tym przypadku wydajność. To jest na pierwszy rzut oka zupełnie nieciekawe, podobnie jak nieciekawe jest wnętrze komputera. Ciekawa jest natomiast jego funkcja. Otóż, by uzyskać 1 litr białego płynu, trzeba przefiltrować około 500 litrów krwi. Niesamowita wydajność. A i krowa to robi na co dzień. Pod warunkiem oczywiście, że zapewni się jej idealne warunki. Jedyny problem z tym, że zwierzę nie mówi i ciągle pozostaje otwarte pytanie, co to są te idealne dla krowy warunki.
Dużo zielonej, soczystej trawy i krowy. Oto prosta recepta na odżywczy płyn. Mleka może być jednak więcej lub mniej, a to już zależy od krowy. Dokładniej od jej samopoczucia. A dogadać się z krową wcale nie jest łatwo. Każdy chciałby wiedzieć, czy przypadkiem krasula nie jest głodna. Wielu spytałoby o posłanie w oborze, o wentylację, temperaturę. Pytanie wprost stwarza jednak, jak dotąd, pewne trudności. Nauka nigdy nie jest bezradna. Nawet wówczas, gdy podejście bezpośrednie nie daje pełni sukcesu, znajduje swoje sposoby. W tym przypadku, jak przystało na Szkotów, rozwiązanie było niezwykle chytre. Symulator krowy. Krowa, jak wiadomo, je, by przybierać na wadze i dawać mleko, ale mniej znany jest fakt, że 30 kg paszy dziennie zużywa na utrzymanie stałej temperatury swojego ciała. Taką właśnie temperaturę, plus 39 stopni Celsjusza, należało wytworzyć w środku blaszanego cylindra zwanego Mabel. Gdy temperatura spadła poniżej założonego progu, termostat włączał grzejnik i już było dobrze. Normalnie ubytki energii żywa krowa rekompensuje sobie zwiększoną żarłocznością. Przeciwnie, gdy grzeje słoneczko, wtedy znacznie mniej zielonego zamienia się w ciepło. Ale gdy tylko powieje wiatr, zaczyna się wielkie żarcie. W laboratorium sztuczna krowa reagowała identycznie. Rosło zapotrzebowanie na gigakalorie, tym razem z energii elektrycznej.
Ulewny deszcz z naukowo oberwanej chmury przenikał do kości, przepraszam, do blachy Mabel, wywołując głód kilowatów. Tymczasem siostrę Mabel rzucono na pastwę natury, a zamiast niej w obórce umieszczono komputer, który pilnie notował każde zażalenie. A było na co? Na zimno, na deszcz, wiatr. Blaszana krowa powinna ginąć w oczach. I tak, próbkując rzeczywistość i udając naturę, naukowcy stworzyli uniwersalny czujnik Mini Mabel. Mała krówka i duży program dla maszyny liczącej. Umieszczano ją wszędzie tam, gdzie mogła być prawdziwa krowa. Próbowano rozstrzygnąć odwieczny problem, czy oszczędzać na jedzeniu, a inwestować w ciepłe obory, czy też odwrotnie. I wstyd powiedzieć, wcale nie chodziło tu o dobro krowy, ale o pieniądze.
Metody chowu są dzisiaj niesłychanie zróżnicowane. Można tradycyjnie, swobodnie hodować na pastwisku, można w oborze wiązać na stanowiskach, można nawet umieszczać krowy na ruchomych wózkach, a można wreszcie stosować to, co właśnie zostało zrobione tutaj. System wolnowybiegowy, do którego jak gdyby się wraca. Połączenie tradycji z nowoczesnością. Hodowcy przypomnieli sobie o tym, że krowa jest zwierzęciem stadnym, że w takich właśnie warunkach czuje się najlepiej, ale że powinna mieć swobodę ruchu, więc w tych wybiegach krowy nie są uwiązane, mogą swobodnie się przechadzać, ale najważniejsza rzecz jest taka. Każda z tych krów musi zjeść oprócz paszy objętościowej pewną porcję pasz treściwych, tego, co jest ściśle związane z jej wydajnością mleczną. I tu wkroczyła właśnie ta najnowocześniejsza technika. Na szyi krów pojawiły się takie niezwykłe elektroniczne chomonta. W tym pudełku schowana jest elektroniczna aparatura, która składa się z kilku układów scalonych i ferrytowej anteny. Wygląda to tak. Kiedy krowa zbliża się, tu oczywiście zakodowany jest komputerowo numer ewidencyjny każdej krowy i w komputerze również umieszczono w programie ilość paszy treściwej, jaką powinna dostać każdego dnia, określoną powiedzmy na przykład 10 kg. I gdy krowa zbliży się do takiego stanowiska żywieniowego i wsadzi łeb z chomontem w stronę właśnie tej czarnej skrzynki, elektroniczny nadajnik spowoduje to, że komputer zadysponuje określoną ilość paszy. Będzie się ona sypała do tego karmnika Z określoną szybkością, tak długo, póki krowa będzie stała na tym stanowisku. Jeżeli zje 2 kg i wyjdzie, to przy następnej wizycie dostanie kolejną porcję, ale jeśli zje 10, to żeby nie wiem ile razy jeszcze przyszła, nie dostanie już ani grama. I tak właśnie odbywa się połączenie tego stadnego chowu z indywidualnym traktowaniem każdego zwierzęcia, bo z tym były właśnie największe kłopoty. Dzisiaj to zostało już komputerowo rozwiązane. Dzięki komputerowi powstaje swoiste sprzężenie zwrotne. W sali udojowej są specjalne czujniki rejestrujące ilość mleka produkowanego przez krowę. Te dane trafiają do komputera, a on sam automatycznie oblicza porcję paszy treściwej, która się krowie należy i zmienia tę ilość w zależności od tego, jaka jest produkcja mleka. To wszystko odbywa się poza hodowcą, bez jego ingerencji automatycznie. Co więcej, do komputera trafiają wszystkie informacje dotyczące płodności, dotyczące kondycji zwierzęcia, najróżniejszych rzeczy. Powstaje bez mała komputerowa obora.
Padło słowo komputer, to powinienem w tej chwili zacząć klaskać w ręce i nie mówić nic więcej, a przecież było to tylko podejście z jednej strony, powiedzmy podejście takie, które doskonale objęło informacją samo zwierzę. Natomiast to, co mu się daje do żłoba, no pozostało w dalszym ciągu niewiadomą. A przecież warto zdawać sobie sprawę, że nie tylko pasze treściwe, które dodaje się i dozuje często takimi komputerowymi metodami, są istotne. Zdecydowanie bardziej istotna w żywieniu jest tak zwana pasza objętościowa, a krowa nie powie nam, co jej smakuje, a co nie. To trzeba wiedzieć jakby poza zwierzęciem. Trzeba opracować naukowe, obiektywne metody analizy, na przykład zawartości składnika włóknistego w paszach. No i to się robi. I to się robi również metodami strasznie wyrafinowanymi. Podsusza się samą substancję, która będzie badana. Po odpowiednim osuszeniu mieli się, uzyskując tego typu mączkę. Mączka wędruje do pojemnika badawczego, który od spodu zakończony jest filtrem o odpowiednio dobranej granulacji porów. I teraz tego typu próbka trafia do urządzenia, gdzie traktowana jest kwasami, zasadami, podgrzewana przez długie godziny i w efekcie składniki włókniste rozpuszczają się, przechodzą gdzieś niżej, a pozostaje na sicie to, co jest przez krowę niestrawione. I dzięki temu można uzyskać na przykład informację już nie tylko o tym, ile składników włóknistych w ogóle jest, ale jakie są ich z kolei procentowe składy. Składniki włókniste, celuloza, hemiceluloza, Sama lignina, która w ogóle nie wchodzi w procesy trawienne w wielkim żołądku, bardzo skomplikowanym żołądku zwierzęcia, który tak naprawdę jest przecież mikrobiologiczną, bakteryjną fabryką. I kiedyś oceniało się ogólnie ilość składników włóknistych. Obecnie ocenia się już tylko to, co naprawdę wchodzi w sam proces trawienia, a więc w efekcie gdzieś tam na końcu odbija się odpowiednią ilością mleka, produktu końcowego. Przy czym to jest także tylko jedno podejście do tematu. Dana jest pasza, informacyjnie staramy się objąć ją do końca. A przecież istnieje jeszcze inna metoda. Można na przykład spowodować, bądź spróbować powodować, żeby to, co dotąd zwierzęciu nie smakowało, było nieprzydatne, raptem stało się naprawdę użyteczną, pełnowartościową paszą. Ale to jest już odrobinę inna pieśń.
Najwspanialsza, najbardziej wydajna fabryka zwierzęcego białka to właśnie krowa. Zamienia zieloną trawę w biały pożywny napój, tanio i skutecznie. Ale na nieszczęście dla nas i dla krów ziemia nie jest jednym wielkim dywanem soczystej trawy. Znakomita większość to nie najlepsze pastwiska. Za to sporo jest ściernisk, które zwykle się wypala, bo słomy nawet nie warto zbierać. Ale gdyby tylko krowy chciały to jeść, ba. Nie jest to takie proste. To, co krowy lubią najbardziej, to delikatne włókna traw. Grube i twarde włókna słomy u krowy wzbudzają dreszcz obrzydzenia. Jak więc wyperswadować zwierzęciu chęć trawienia rzeczy bardziej łykowatych niż siano? Cóż, zacząć trzeba jak zwykle od początku, od podstaw fizjologii krowy. Ta posiada w swym boku specjalną przetokę, coś jak korek w butelce, który umożliwia zajrzenie wprost do krowiego żołądka. A właściwie do jednego z nich. Krowa posiada bowiem żołądek w czterech częściach. Najważniejszy z nich to żwacz. W nim właśnie bakterie rozkładają włóknisty pokarm na strawną papkę. Niczym w biologicznym reaktorze. Miliardy mikroorganizmów pracowicie połykają drobiny traw. Dopiero tak przetworzona pasza staje się przyswajalna dla organizmu krowy. Pytanie podstawowe to, czy wszystkie bakterie mają identyczny apetyt i upodobania? Bo jeśli nie, to może uda się wybrać i takie, którym smakują twarde włókna słomy.
Ta idea zawiodła naukowców aż pod biegun. Wbrew pozorom wcale nie manowce uczonych dysertacji. Okazało się bowiem, że zamieszkujący te okolice wół piżmowy, bestia skądinąd o prehistorycznym rodowodzie, żywi się kępami traw co najmniej sprzed roku. Tak samo jak krowa, wół piżmowy ma żwacz, ale bakterie go zamieszkujące są zupełnie inne. One potrafią wyzwolić energię z twardych włókien. Gdyby tak przenieść je do żwacza krów, taniej paszy byłoby pod dostatkiem. Ale czy w nowym środowisku żwacza krowy będą one równie pracowite? A może stres i konkurencja naturalnych bakterii krowy je zgubi? Żwacz jest biologicznym reaktorem stworzonym przez tysiące lat ewolucji, a nam się spieszy. Na razie krowa z trudem daje się namówić na słomę, choć gazety podobno już zjada.
Właściwie można powiedzieć nieco żartobliwie, że krowa to ma klawe życie, bo człowiek robi wszystko, aby miała optymalne warunki życia i chowu, a równocześnie problemy dopiero się wtedy zaczynają, kiedy to mleko dzięki tym odpowiednim warunkom już jest, bo nagle powstaje taki problem, jak wydoić szybko 400 krów. Wiadomo, że tradycyjnymi metodami już się tego zrobić nie da, więc muszą powstać tego typu urządzenia, mechaniczne dojarki, które pozwalają jednocześnie doić 24 krowy po 12 stanowisk. Centralna pompa, która daje podciśnienie i rurociągiem mleko spływa do zbiorników. Ale najpierw trzeba jeszcze założyć krowom takie urządzenie na strzyki 4 kubki udojowe, które działają na zasadzie podciśnienia. Pulsacyjnie to podciśnienie powoduje, że mleko ścieka do szklanych zbiorników. Równocześnie strzyki są masowane, żeby nie powodować drętwienia tkanki. Ale żeby przekonać się, jak skomplikowane jest to urządzenie, wystarczy popatrzeć na elektroniczny tester, który mówi, ile wynosi to podciśnienie, czy dokładnie 50 kilopaskali, czy ilość tych pulsów jest taka, jak powinna być, to znaczy 60 na minutę, czy pewne fazy tego dojenia elektrycznego, podciśnieniowego są właściwie ustawione i tak dalej, i tak dalej. Z tego urządzenia całą tę mądrość udojową można wyczytać, a potem krowy wchodzą do swoich boksów i zaczyna się ostatnia faza produkcji białego płynu.
Płynie biała rzeka, ale nie zawsze jest to biel, która jest oznaką najczystszej niewinności i najczystszej czystości. Nieodpowiednie mechaniczne dojenie, niezachowanie odpowiednich warunków higieny i pojawia się to, co stanowi zmorę, mastitis, zapalenie wymion. Reakcja. Reakcja na obecność czynników biologicznych w krwi, przy czym głównie w tym przypadku idzie o obecność białych ciałek krwi, które jeśli pojawiają się w mleku zdajanym od krowy, to znaczy, że z wymieniem dzieje się coś niedobrego. Białe ciałka, a więc reakcja organizmu, a więc stan zapalny, a więc jedna z postaci mastitis. To jest jeszcze dobre. Tu w mniejszym lub większym stopniu, może czytelniej będzie pokazywać to szkłem, w większym czy mniejszym stopniu pojawiła się już reakcja. Tutaj widać stosunkowo dużo płaczków, natomiast z lewej strony reakcja jest niesamowicie gwałtowna. Test przeprowadza się, jak powiedzieliśmy, w punkcie skupu. Na podstawie tego testu można ocenić, z którego miejsca przyjechało mleko zarażone zbytnio bakteryjnie. Tam pojawia się człowiek, lekarz i tam przeprowadza dalszą część badań, by móc wskazać, które konkretnie zwierzęta no akurat temu schorzeniu uległy.
120 sztuk na godzinę. Tempo dojenia tak zawrotne, że właściwie na nic innego nie ma już czasu. A przecież 1/3 tych krów jest prawdopodobnie chora. Wróg pod mikroskopem. Bakterie najbardziej powszechnej krowiej choroby. Nazywa się mastitis, czyli zapalenie wymion. Mimo starań i utrzymywania wymion w czystości, choroba rozwija się i przenosi. Pół biedy, gdy jest w początkowej fazie, wówczas mleko można jeszcze pasteryzować i sprzedawać. Potem jest znacznie gorzej. Jedynym pocieszającym faktem jest to, że natura sama wymyśliła system ostrzegawczy. Zestalone, zakrzepłe grudki mleka są widomym dowodem, że choroba przybrała groźny obrót.
Teraz jedynym ratunkiem są już tylko antybiotyki. Ale póki kuracja nie zostanie zakończona, mleko tej krowy nadaje się tylko do zlewu. W Wielkiej Brytanii z powodu mastitis co roku wraz ze ściekami spływa mleczna rzeka o wartości 50 milionów dolarów. A więc choć czasu piekielnie mało, hodowca musiał przed udojem zbadać dokładnie każde wymię, a i to nie zawsze okazywało się skuteczne. Musiał więc powstać pomysł tyleż skuteczny, co prosty i szybki.
We'll fit it in about this easy for the cow the eye level and easy to filter infection.
Wykrywacz grudek w mleku, specjalny filtr zatrzymujący zakrzepy charakterystyczne dla zapalenia wymion.
Shall we try down this cow?
Ale filtr tak sprytny, że pozwalający równocześnie na swobodny przepływ mleka. W ten sposób połączono dwie sprzeczności. Grudki osiadają, a mleko płynie dalej. Po raz pierwszy w długiej historii tej choroby hodowca otrzymał prosty i niezawodny sposób diagnozy. Chore krowy wyławiane są błyskawicznie i mogą być natychmiast poddane leczeniu. Wystarczy jeden rzut oka na wykrywacz prawdy. Ale prawda jest i taka, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Okazało się bowiem, że mastitis przenosi się w obrębie wymienia z jednego strzyku na drugi, a winna jest maszyna udojowa. Mleko ma bowiem tendencję do częściowego zawracania do punktu wyjścia i wtedy choroba przenosi się sama. Wprowadzono więc specjalne łożyska kulkowe tworzące jednokierunkowy zawór. Mleko może płynąć tylko w jedną stronę. Zawracać nie ma prawa. Strzyki są więc izolowane od siebie i droga bakterii została przegrodzona. Dzięki tej metodzie ilość zakażeń spadła o połowę. Mastitis straszy już mniej, ale wciąż straszy.
Aparat nazywa się Milkoscan i wypija określoną ściśle próbkę mleka po to, by przeprowadzając analizę ustalić, z czego właściwie to mleko jest zbudowane, bo jest teraz stosowny moment, by odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego człowiek tak o to mleko walczy, co właściwie w tym produkcie niezwykłej biologicznej fabryki jest takiego fascynującego. Otóż odpowiedź jest dosyć prosta. Są tam takie substancje jak białko, tłuszcz, laktoza, różnego rodzaju witaminy A, D, E, K, witamina C, które zapewniają człowiekowi ogromne zaspokojenie jego potrzeb energetycznych, bo wystarczy powiedzieć, że 1,5 litra mleka zaspokaja dzienną potrzebę na białko. I wyniki już się pokazały. Tłuszcz 3,75, wody 89,8, laktoza 4,69. Mleko średniej klasy, ale warto też pamiętać, że ta sama ilość, czyli 1,5 litra mleka, zaspokaja 30% potrzeb energetycznych człowieka w ciągu dnia. Mówi się zresztą nie bez powodu, że w tych krajach, gdzie jest dużo dobrego mleka, jest również dobrobyt. Warto o tym pamiętać.
Tłuszcz, białko, kazeina, witaminy, a szereg innych. Chciałoby się westchnąć, drogi panie Kamiński, gdyby tylko to było w mleku, byłoby rzeczywiście idealnie, ale jak wiadomo, do ideału można się zbliżać, ale osiąga się go bardzo rzadko. Mleko jest produktem biologicznym. Mleko zawiera bakterie. Czasem zawiera zbyt dużo. Właściwie od 1917 roku w Wielkiej Brytanii, który można tu uznać za kraj <laughs> taki wzorcowy, na którego doświadczeniach można opierać to, co dzieje się w innych krajach próbujących osiągnąć ten stan rzeczy. Od 1917 roku w tamtym kraju istniały badania nad mlekiem. Właściwie od 30 lat Anglicy wiedzą, jakie to mleko powinno być i wprowadzili u siebie normy bakteryjne. W jednym mililitrze mleka klasy najwyższej co najwyżej 20 tysięcy bakterii. Stan nieosiągalny. Nie tylko w naszym kraju, ale w szeregu innych. Jeszcze dobre mleko, które skupuje się po niezłej cenie, to jest do 150 tysięcy bakterii w jednym mililitrze. Takie, za które płaci się już trochę mniej, to jest 150 tysięcy, 200, 250 i powyżej 250, za które farmer już dostaje zdecydowanie mniejszą ilość pieniędzy. No takie są normy. Z mleka najwyższej jakości można robić różne rzeczy. Bywa, znaczy można je pić bez przygotowania, czego zresztą tak naprawdę nie zalecają dietetycy w żadnym kraju. Z mlekiem jest jak z wodą. Z tymi bakteriami trzeba sobie przed spożyciem odrobinę poradzić. By mieć mleko odpowiedniej jakości, przede wszystkim trzeba go mieć odpowiednio dużo, by w pewnym momencie móc nawet zacząć wybierać. To biorę, tego nie. A żeby było dużo, no, trzeba przestać także nie uśmiechać się z politowaniem nad krowami rekordzistami.